Witajcie moi mili. Dzisiaj samochodzik już nie jest zastawiony, więc pojedziemy sobie w jakieś fajne miejsce. W nocy padało, mokro wszędzie. Kwiatki napojone, komarów pełno. <laughs> Wdarły mi się znowu do sypialni. A miałam ciężką noc, wiecie, polowanie na, na komary. Widać mnie tu trochę? <laughs> To ja, wasza mama. <laughs> Grażynka, jedziemy. No i dojechaliśmy na miejsce. I zobaczcie, jest tak wcześnie, że jeszcze łabądek sobie śpi. Głowę ma schowaną pod skrzydłem i śpi. <laughs> No. Gołąbka słychać jak zwykle. A my jesteśmy na takim półwyspie na jeziorze Małż, gdzie jest taki ośrodek wczasowy. I tutaj odbywały się te nasze letnie rekolekcje parę lat temu. No i kto wie, może kiedyś się znowu to wydarzy. A my idziemy sobie na taki modlitewny spacerek wokół tego półwyspu. To jest taka prawie wyspa, dlatego te nasze rekolekcje się nazywały Rekolekcje na Wyspie.
O, i tu jest, ktoś też rusza w trasę i tu jest taki, taka świetna ścieżka rowerowa, ale też można oczywiście tędy spacerować. Także będzie bardzo ładnie, chociaż dzisiaj dzień jest pochmurny. Pochmurno, trochę wilgotno, trochę zimno, ale jestem odpowiednio ubrana na tą pogodę, więc nie straszna mi <laughs> pogoda. Jezioro tutaj z tej strony jest takie spokojne. Czasami jest tak, że tu jest spokojnie, a jak się obejdzie dookoła, to tam już z drugiej strony z kolei jest jakiś wiaterek, także wszystko tutaj się dzieje. No i tu są takie domki, w których myśmy mieszkali. Dachowce takie. Cztery rodziny w jednym domku. Każdy miał oddzielne wejście. Każda rodzina. Także fajnie. Na pięterku była antresola. Na dole taki malutki salonik, łazienka. Polecam. <laughs> To miejsce jest naprawdę pięknie. Idę i zrywam po kolei wszystkie pajęczyny. <laughs> Taka pierwsza myśl, która dzisiaj mnie powitała już w środku nocy. A właściwie nie, nie tyle myśl, co taki akt strzelisty, czyli takie wzniesienie się ku Bogu, zwrócenie swojego serca, swojego myśli do Boga. I to jest taki akt strzelisty, który często mi towarzyszy w jakichś trudnych chwilach, gdy przychodzą jakieś trudne myśli, kiedy spotykam trudnych ludzi, to albo właśnie w myślach, albo, albo nawet tak półgłosem mówię sobie, znaczy nie sobie, <laughs> wołam do Boga: Panie Jezu, Boży Baranku. I to dla mnie bardzo dużo znaczy, bo tutaj jest słowo Jezusa, Jego imię, które ma wielką moc, które jest takim, dla mnie przynajmniej jest też jakby egzorcyzmem, jeżeli te myśli jakieś przychodzą, które dalekie są od myśli Bożych, to wezwanie imienia Bożego sprawia, że, że te myśli odchodzą. Nieprzyjaciel ucieka, on tego nienawidzi. I kiedy do, do tego słowa imienia Bożego dokładam jeszcze Boży Baranku, to jest to kolejne takie określenie, za którym idzie mnóstwo treści. Bóg, który jednocześnie jest takim barankiem ofiarnym, który się ofiarowuje dla nas, takich nędznych ludzi, nędznych, niewiernych. <laughs> I On przychodzi i się ofiarowuje dla nas, przychodzi, żeby nam pomóc. On się po prostu wykrwawia dla nas. I jak coś takiego, <laughs> wiecie, człowiek sobie przypomni, to po prostu te jego wszystkie jakieś małe, maluteńkie ofiarki, które składa za bliźnich, są po prostu naprawdę pyłem. Wszystkie nasze dobre uczynki to ach, nie mogą się równać absolutnie ani z tą Bożą ofiarą, z Jezusem, który przychodzi tutaj nas ratować, być naszym sługą. Więc dlaczego my nie możemy trochę służyć braciom? Dlaczego my nie jesteśmy w stanie, wiecie, komuś czegoś darować? No, warto o tym myśleć. O, jakiś ptaszeczek tu na pomoście. <laughs> Ale pochmurno, ciemno. No, ale w naszych sercach jest jasno. <laughs> Jasno rozważamy słowo Pana, tą Bożą rzeczywistość.
I w pierwszym czytaniu znowu mamy z Jeremiasza fragment, kiedy on właściwie toczy taką um, walkę czy spór z prorokiem Hananiaszem, który głosi ludowi pokój, pomyślność. Natomiast Jeremiasz, wypowiadając słowa Boże, to co Bóg mu polecił, mówi, że nie, nie będzie pomyślności, nie będzie, nie, to wcale nie jest wszystko dobrze, bo on chodził z takim jarzmem drewnianym, wiecie, jak, jak zwierzęta juczne, to on miał takie jarzmo, które miało symbolizować to, że no, przyjdzie Nabuchodonozor i, i wszystkich weźmie w niewolę, naród wybrany. Już nie będzie sobie żył spokojnie w swojej ziemi, tylko będzie uprowadzony do Babilonu. Będą niewolnikami tego króla Nabuchodonozora. No i ten, ten fałszywy prorok nawet zdjął to drewniane jarzmo z Jeremiasza i je połamał, ale Pan Bóg powiedział, że ty zdjąłeś jarzmo drewniane, a ja założę, założę temu ludowi jarzmo żelazne, czyli będzie jeszcze gorzej, bo ten lud nie chce słuchać upomnień, nie chce słuchać tego, co trudne, on chce tylko tego, co łechce jego uszy, tego, co jest miłe do słuchania. Oh. I tak jest w życiu, że czasami jak nie słuchamy upomnień, w ogóle nie szukamy tego, nie, nie wsłuchujemy się, nie pytamy, Panie Boże, ale czy to się Tobie podoba? <laughs> Czy Ty nie masz jakichś zastrzeżeń? I tak z tyłu głowy czujemy, że tak, Pan Bóg ma zastrzeżenia. Nawet takie proste kryteria jak Boże przykazania, jak całe kazanie na górze Pana Jezusa, który, które jeszcze wyżej podnosi poprzeczkę. O, i tak czujemy, no coś tutaj chyba nie gra w tym naszym życiu. Powinniśmy coś uporządkować. No, Pan Bóg nas jeszcze upomina, jeszcze nam daje czas na nawrócenie. No ale przyjdzie czas, kiedy ten Nabuchodonozor zapuka do naszych bram i już nie będzie odwrotu, będzie trzeba, będzie trzeba do Babilonu iść w niewolę.
Także cały ciąg takich trudnych czytań w ostatnim czasie z Jeremiasza. Mm. I dzisiaj mamy psalm sto dziewiętnasty, taki najdłuższy psalm w Księdze Psalmów, który refren brzmi: naucz mnie, Panie, mądrych ustaw Twoich. Przed chwilą o tym mówiliśmy, o tej weryfikacji życia na podstawie właśnie Bożych przykazań, Bożych nakazów, Bożych rad ewangelicznych. Ten psalm jest taki piękny moim zdaniem. Bardzo dużo mam w Piśmie Świętym podkreśleń w trakcie tego psalmu. Tam właściwie proro-, prorok, <laughs> psalmista wychwala cały czas prawo Boże i wychwala, i wychwala. Wiecie, to ma kilka stron ten psalm, tak jak zazwyczaj psalmy, to tam jest kilka zwrotek i, i właściwie koniec całego utworu. To ten psalm się ciągnie przez kilka stron w Piśmie Świętym. I psalmista ciągle i ciągle wyznaje tą swoją miłość do prawa Bożego. Kocham Twoje prawo. Dzień w dzień i w nocy czytam te słowa, przypominam je sobie. Ciągle kieruję swoje stopy do Twoich napomnień, ciągle prostuję tą moją ścieżkę, bo Twoje słowo jest lampą na mojej ścieżce, jest światłem na mojej drodze. I taki piękny jest ten psalm. Przez to, że on jest taki długi, to jest takie wrażenie, jakby ten psalmista chciał sobie do głowy wbić <laughs> to Boże prawo, żeby on czuje, że jest słabym człowiekiem, że on o tym zapomina i on musi sobie to ciągle i ciągle powtarzać. I tak samo piękne były te zwyczaje, nakazy właściwie Boże, że Żydzi mieli mm, fragmenty story sobie napisać na jakichś paseczkach pergaminu, włożyć do pudełeczka. To były filakterie. I to pudełeczko sobie przywiązać do czoła, do ręki. O, Coś tu zaczyna kropić. <laughs> Ale na szczęście nie tak mocno. Mam nadzieję, że nie mam żadnej parasolki, tylko kurtkę. Panie Boże, powstrzymaj ten deszcz jeszcze chwilę. <laughs> Ale mimo, zobaczcie, mimo takiego pochmurnego, pochmurnej aury, tu jest pięknie. Tu ja widzę, że jakaś łódka. Tam jacyś rybacy łowią rybki. Mm. Więc chyba idziemy za tym psalmistą. Staramy się przypominać sobie Boże prawo. W tych modlitewnych spacerkach szukamy Pana, szukamy Jego głosu, Jego napomnień. Hmm. O, zobaczcie, co tu mamy. <laughs> Koniki. Jeden duży, drugi mały. To biały konik, ładny. Tu jest taka mała stadnina koni. Chyba tam dalej też są. Można tutaj jeździć też na konikach. A dzisiejsza Ewangelia, kiedy Pan Jezus um, naucza, bo tłumy za Nim idą i On się lituje nad nimi, bo są jak owce, które nie mają pasterza, więc On uzdrawia chorych, naucza. No i robi się późno. Apostołowie się martwią, czym nakarmią tych ludzi i proponują Panu Jezusowi, żeby On po prostu ich odprawił, żeby poszli do jakiejś wsi i żeby tam zakupili chleba sobie do jedzenia. A Pan Jezus mówi, nie potrzebują odchodzić, wy dajcie im jeść. No i potem następuje rozmnożenie chleba i rybek. A mi się przypomina taka sytuacja sprzed wielu lat w jednej wspólnocie, bo myśmy się spotykali tam z różnymi liderami na jakichś dniach skupienia i, i, i dzieliliśmy się tym, co się tam dzieje u nas. No i w jednej wspólnocie był taki poważny rozłam. Część osób uważała, że, no, że jak gdyby się nie wzrasta w tej wspólnocie, nie karmi się, że, że to, co było dobrego, to przeminęło, że no właśnie jacyś tacy byli nienasyceni.
<clears throat> I początkowo ci liderzy wspólnoty chcieli się jakby zgodzić na ten rozłam właśnie, że, że część po prostu odejdzie i albo założą swoją wspólnotę, albo przejdą do, do jakiejś innej formacji. I wtedy dostali właśnie to słowo: nie potrzebują odchodzić, wy dajcie im jeść. I to było takie mocne, pamiętam do dzisiaj, że mną to też wstrząsnęło, że czasami są takie sytuacje w życiu, że wydaje się nam, no nie, my tutaj tej osoby już nie nakarmimy, nie podniesiemy, nie uzdrowimy. To może być nawet nasze dziecko, które zaczyna mieć jakieś problemy. I zamiast my pomodlić się i nabrać ducha i pomóc temu dziecku, odsyłamy je do jakiegoś psychologa, do jakiegoś coacha, kogoś, kto, kto pomoże temu dziecku, kto go nakarmi. A często Pan Bóg w takich sytuacjach mówi: nie, ta żona nie musi odchodzić, ty daj jej jeść, ty ją nakarm, ty daj jej to, czego ona potrzebuje. To nie musi być jakiś obcy mężczyzna, prawda, który ją przygarnie, który ją doceni. Czy na odwrót, jeżeli mąż wydaje się taki szary, taki mdły. Hmm. A wystarczy naprawdę niewiele, wystarczy się trochę postarać, kupić jakieś kwiaty, pójść na jakąś randkę, <laughs> już nawet jako małżeństwo oczywiście. I to wystarczy, żeby nakarmić tą osobę, która się czuje właśnie taka zgłodniała <laughs> uczuć, zgłodniała tej życzliwości czy czułości. Są różne głody w życiu. <laughs> I nie musimy odprawiać tych ludzi. Często sami jesteśmy w stanie ich nakarmić, tylko to oczywiście wymaga wysiłku. To nie jest proste, ale warto się wsłuchiwać, czy Pan Bóg do nas przypadkiem nie mówi: nie, nie muszą odchodzić. Wy dajcie im jeść. O, a tu jakiś łabądek już się obudził i pływa. <laughs> O, jakiś ptaszeczek śpiewa.
Jak wam się tu podoba? Czyż nie jest pięknie? Tu też przeszła ta wichura i bardzo dużo jest takich pieńków po, po przewracanych drzewach. O, tutaj taki jeden stoi też. Pozostałość po kataklizmie, ale wszystko się odradza, wszystko odżywa. W ogóle te drzewa tu są zawsze takie zielone, bo wiecie, rosną przy jeziorze. Niczego im nie brakuje. A tu jakie piękne pole paproci. Dorodnych, takich zielonych, pięknych. Po prostu wymarzone miejsce na rekolekcje. <laughs> Tu jakiś sprzęt wodny przycumował. Kajaczki. Tu jest taki pawilon. Oprócz domków są jeszcze pawilony, także tu jest bardzo, bardzo dużo miejsc. Myśmy w, na ostatnich rekolekcjach mieli ponad dwieście osób. <laughs> Hmm. A i tak nie zajmowaliśmy oczywiście całego ośrodka, bo tu był jeszcze taki mm, obóz jakiś sportowy oprócz nas. Tu wszystko jest też przystosowane dla osób niepełnosprawnych. Wszędzie są podjazdy. I też takie grupy osób niepełnosprawnych też tutaj mają jakieś swoje wczasy. Także wszystko jest na wysokim poziomie. <laughs> No i tu już powoli ta ścieżka dookoła półwyspu się kończy. Dochodzimy, tutaj są te domki jeszcze, one tak są rozrzucone po tym, po tym całym półwyspie.
Dochodzimy do pomostu. To jest taki mały pomost dla rybaków. Tam dalej już jest taki większy pomost do pływania. Taka przystań jeszcze dla żaglówek. A w ogóle wiele lat temu, od roku chyba dwa tysiące pierwszym, mieliśmy rekolekcję tutaj po drugiej stronie jeziora. Tam jest ośrodek Dalsol, ośrodek um, dawnej stoczni chyba. Już teraz nie pamiętam. Teraz w ogóle jest chyba dzierżawiony czy wykupiony. W każdym razie tam przez kilka lat mieliśmy rekolekcje. Tam był trochę gorszy standard, trochę może ceny niższe. No a później z czasem się przenieśliśmy tutaj, bo było więcej osób i już po prostu tam się nie mieściliśmy, bo tam, tam było mniej tych miejsc zakwaterowań. Tam jest dużo domków takich e, prywatnych, wykupionych czy tam wydzierżawionych. No i dotarliśmy na to plażowisko. Tam u góry są różne boiska sportowe, sprzęt taki też do ćwiczeń przeróżnych, a tu jest tam wypożyczalnia sprzętu, a tu jest ten pomost, który nam służył latem. Można było sobie popływać. Czasami tu przyjeżdżamy tak po prostu prywatnie. Zawsze jest jakiś pan ratownik. <laughs> Także fajnie tutaj dla dzieci jest takie miejsce wydzielone. Hmm. I co to za ptaszyska wielgachne? <laughs> Co tam? Uciekacie? Nie uciekajcie! Poczekajcie na mnie! <laughs> Jeszcze się nie nauczyłam pływać. O, jakieś piórko zostawiły. No. Na szczęście pan się zlitował i deszczyk przestał padać, więc mogłam sobie tu spokojnie dotrzeć. Jeszcze zrobię wam na do widzenia panoramkę tutaj z tego miejsca, z mostku kapitańskiego. O, plum plum słychać. O, tam jakieś kaczuszki płyną szeregiem.
Także tak, słuchajcie. Dziękuję Wam za wspólny spacerek. Trochę się przejaśnia. <laughs> Żegnam się z Wami, z Bogiem i dziękuję serdecznie za wszystkie przemiłe komentarze, lajki, subskrypcje. Niech Pan Was błogosławi i strzeże. I z Bogiem. Pa, pa.